Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami z Padwy. Pojechaliśmy, słuchajcie, dzisiaj tak troszeczkę pozwiedzać, bo w sumie mamy trzeci dzień, 2 dni byliśmy u nas w Treviso, no i stwierdziliśmy, że na pewno w jeden dzień pojedziemy do Wenecji, w jeden dzień do Padwy. Padwa, słuchajcie, to jest z tego, co na razie zobaczyliśmy, to jest bardzo, bardzo duże miasto. Jest tutaj dużo więcej mieszkańców. Słynie z dużej ilości kościołów, zabytków. Generalnie miasto młodych ludzi, z tego co przeczytałam. Więc my musimy, słuchajcie, z racji, że mamy tylko jeden dzień, tak sobie jakoś pozaznaczyć te zabytki, żeby zobaczyć to, co chcemy, to, co dla nas jest najciekawsze, ale też wiecie, nie przesadzamy na tym wyjeździe, także też odpoczywamy, dobrze jemy i pijemy pyszną kawkę. I co, mężu? Ale właśnie wam powiem, że ja przechodziłam i widziałam tą stronę i mówię tak z daleka, o, fajny klimat, a Zbyszek mnie woła i tam jakby jak się wyjdzie, to od tamtej strony jest wejście.
Takie elegancko, dywany, obrazy.
Takie elegancko, dokładnie. I Zbyszek mówi, chodźmy tam, a ja mówię, nie, chodź zobaczyć, chodźmy tu. Okazało się, że to jest jedna restauracja. No i w końcu poszliśmy, dokładnie, raz się zgodziliśmy, poszliśmy na pizzę i na cappuccinko.
Raz się przynajmniej zgodziliśmy.
Jak było, mężu?
Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, tam są desery, są wystawione, są przepyszne tiramisu, jak coś możemy wrócić jeszcze.
Smak. Zbyszek mówi, że jest przepyszne tiramisu, ale nie jadł.
Taki tort pistacjowy i tort pistacjowy tam jest wystawiony.
<laughs> Ale dobrze wyglądało. Tort pistacji, o Jezus. Ale najedliśmy się bardzo. Wzięliśmy 2 pizze i bardzo się najedliśmy. No nie uważasz?
Dlatego, że pistacje zjadłem.
No, a ja nie jadłam, a i tak się najadłam. Nie jadłam tych pistacji, ja tak...
Moto ja i mi on i
Kubuś wszystkie motory, co widzi, to pyta, czy kupimy.
sobie mamy pieska.
Zbyszek mi pozuje do zdjęcia. <laughs> Dobra, to co, mężu, idź, spróbujemy tam wejść do góry. Gdzie za tobą?
Nagrywasz czy zdjęcie?
Teraz już nagrywam, już zdjęcie mężu. <laughs> Mysza, no to sprawdź, jak się tam dostać tam.
Idziemy do góry.
Jak się tam dostać?
Normalnie, po schodach.
A co to jest w ogóle, mężu?
To?
Jak się przygotowałeś
Padova meravigliosa siamo Patrimonio UNESCO.
do tego wyjścia? Bo ja już jedną ciekawostkę Zbyszkowi powiedziałam, że podobno tutaj, słuchajcie, jest tak dużo kościołów, że jeden kościół przypada na 100 mieszkańców. Nieźle, co?
Jest 2000 kościołów.
Czy wychodzi na to, że jest 2000 kościołów? Nie wiem. No taka ciekawostka przeczytałam, ale trzeba to sprawdzić. No nie jest to jakieś sprawdzone info.
Jak to nie sprawdzone na Wikipedii.
Aczkolwiek sprawdzone, sprawdziłeś na...
Wikipedii.
Nie, ja to chyba na jakimś, wiesz, podróżniczym sprawdzałam. Ja cappuccinko, cappuccinko. Co chcę?
Macchiato sobie.
Cappuccinko bym chciała.
O, piątkę. Brawo.
Chciała powiedzieć. Powiedziała, wiesz co jeszcze? Kupa.
Ja.
My to dzisiaj chodzimy tylko po knajpach. <laughs> Nie no, żartuję, ale mężuś wypatrzył tutaj po prostu taką fajną restaurację u góry na drinka, na aperolka z widokiem na miasto.
Ale jak tam, patrz, jakie są fajne pufy. Zejdź sobie, zejdź sobie.
To jest taki słynny plac, jak wpiszecie sobie Padwę, no to w sumie on tutaj wyskakuje.
Idź, no stań. Idź sobie tam zobacz, idź na tę ulicę, tam gdzie są te pufy.
Nie pamiętam nazwy, ale na pewno sprawdzę, <laughs> może Wam oznaczę.
Idź zobacz, czy te pufy są fajne. Jak będą fajne, to przyjdź i powiedz, że dobra? Idź je sprawdź, daj znaka na czy są fajne, dobra?
Także piękne miejsce, to jest dużo ludzi, ale fajna miejscówka na drinka. I co, mężu, jest to aperolek? Czy brakuje pomarańczy?
Nie, nie, Kubusiu.
Sam Aperol właśnie by dostaliśmy, ale brakuje nam tu pomarańczy, więc zaraz zobaczę.
Bez liści, bo Kubusia machnie ręką. Daj tutaj, ej, patrz, ja cię przesunę.
A ja mogę zapytać, słuchaj, Zbyszek, czy nie mają pomarańczy, czy mi nie dodadzą. Wiesz? Co myślisz?
Nie no, dobry jest bardzo.
Bardzo dobry. Nie no, ale jest pyszne.
Szybko powinno być. Kubuś?
Co robią dzieciaki? <laughs> Co te dzieci tam robią pod tym stołem?
Co ty lubisz, Danuja? Co ty lubisz, Danuja? Co ty lubisz, Danuja?
Dobra, Kubusiu, usiądź, usiądź, usiądź.
Ładnie siedźcie.
Usiądź.
Mężu, zdrówko.
Dobra, ty pilnujesz ten. Ciao, Balbina.
To jest bambino. Tata, powiedz, najpierw się naucz włoskiego, a potem gadaj.
Hej, Balbino!
<laughs> Bambino. A my w sumie kończymy ten dzień dzisiaj tak jak wczoraj, ale że wczoraj nie nagrywałam, to nie wiecie. Jesteśmy w takiej bardzo klimatycznej restauracji. Wiem, że ta jakość już jest dużo gorsza, ale jest już bardzo, bardzo ciemno. I tutaj wczoraj jedliśmy przepyszną pizzę i dzisiaj też zamówiliśmy, ale bierzemy ją na wynos i zjemy w domciu, tak? Kubuś dzisiaj naprawdę dał radę i przeszedł bardzo, bardzo dużo, więc jest mega dzielny. Wrócimy, zjemy sobie i idziemy spać. Jeszcze na szybko Wam pokażę, jakie zamówiliśmy pizzę. Ojejku, jak mi się uda, będziemy jeść! O, bardzo dobrze wygląda ta pizza, Zbyszek. I aha, i słuchajcie, najważniejsze, że jest prąd. <laughs> Świeci światło, wszystko działa. Jedna taka z szyneczką, z rukolą, z jakimś takim, w sumie też jakiś biały sos, nie wiem do końca. A drugą zamówiliśmy na ostro, diawolę, którą już jedliśmy u nich.
Ale nie wiem, czy mi się tak uda pokazać. I już, kochanie, już kroimy. Czy mi się tak uda? I otworzyć. Ta jest na ostro z salami pikante, czy nie? Nie, chyba nie. Nie wiem do końca.
To nie jest salami pikante.
Mąż mówi, że to nie jest salami <laughs> pikante.
Ale ja nie chciałem kolą.
Więc, ale ta jest... Ja wiem, ale tu masz, kochanie, tu masz, to jest taka fajna, dla Was pyszna. Ja też spróbuję, a to jest na ostro.
Ale ja nie lubię kolą.